Nie wybuchnie?
To się okaże.
Jest jedno ciasteczko.
Jest jedno.
Dobra, ale
Czekaj, cicho, cicho, cicho. Teraz robimy tak. <laughs> Tak jak na internecie mówili.
Szybko teraz tutaj.
Szybko. Ciśniemy. O jeez. A! Ojej. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja oczywiście jestem Oliwier LL, a w dzisiejszym odcinku pobawimy się w kucharza i zrobimy sobie popularne w ostatnim czasie ciasteczka ze Squid Game. Ja już tam kuchnię mam przygotowaną, cukier, soda oczyszczona, wszystko jest. Ja teraz sobie już ustawię statyw i kamerę na mikrofalówce, bo nie mam gdzie, a resztę opowiem wam już w trakcie. Zapraszam! A więc tak, do zrobienia tego ciasteczka będzie nam potrzebny cukier, soda oczyszczona, garnek, drewniana szpatułka oraz łyżka. I jeszcze woda, bo jest bardzo gorąco, pomimo tego, że na podwórku jest zimno. I foremeczka. A więc zaczynamy. Najpierw sobie wsypiemy 7 łyżeczek cukru. Dobra, mamy 7 łyżeczek cukru. I teraz <laughs> zapomniało mi się co dalej. Ach, dobra. Włączamy palnik. O kurde, ale bajzel się zrobił. Ale dobra, to się potem posprząta po nagrywkach. Teraz sobie włączamy palnik, kuchenkę na piąteczkę. Myślę, że to będzie dobre. I czekamy, aż się cukier skarmelizuje.
Dobra, mordozaury, już nam się tutaj <laughs> karmelizuje.
Karmelizuje bardzo ładnie.
Kurde, ale smród. Kurde, tato, otwieraj okna. Otwieraj okna, bo nam się, kurde, smród robi.
Uuu, coś czuję, dobry zapach.
Kurde, no.
Synu, dobrze pachnie, albo...
<laughs> O kurde, czekaj, bo nam przywiera nam.
Otworzę, czekaj, otworzę okno.
Cóż za emocje, kurde.
Mieszasz, mieszasz, musi zmniejszyć ogień.
Ale emocje, kurde, normalnie. Aż mi się łapy trzęsą.
Oliwier? Oliwier?
<laughs> Co ty, kurde?
Oliwier?
Co ty?
Czy jesteś gotowy? W razie czego przyniosłem tutaj gaśnicę 6-kilogramową, żeby nam się chałupa nie zapaliła.
Co ty robisz? Okej, dobra.
Dobra, tutaj ci zostawię w razie czego.
Na pewno się przyda.
No mieszaj, mieszaj.
Dobra.
Dobrze, mieszaj, mieszaj. To się ma krystalizować.
Dam sobie na razie taki mały ogień. Ustawię kamerę bliżej.
Musi dać większy chyba troszkę ogień.
Tutaj. O, tu, pstryk. Kurde, epickie kadry. Jak w filmach. <laughs> Jak w filmach. <laughs> Kurde. To się nazywa, kurde, kadr. Widziałeś? Dobra, lecimy. No na razie to szału nie robi, powiem ci.
Musi dać większy ogień, daj na ósemkę.
Jesteś tego pewien? Na pewno?
No.
Jesteś pewien?
Straż jest powiadomiona.
O, serio? O.
Tak.
Wyczuli ten smród. <laughs> Smród wyczuli karmelu.
No, to musisz dobrze jeszcze mieszać. Jeszcze daj na ósemkę.
Czyli mówisz, że straż jest powiadomiona.
Straż powiadomiona, gaśnica już przygotowana. Jedna mała, druga 6-kilowa.
Ale nie no, serio, co się stało, że tam wyczytałeś, że straż powiadomiona? Czy zmyślasz?
No bo nie, no chyba nie wiem. Na wszelki wypadek, no coś się... To musi dać na ósemkę.
Na razie mamy na szóstce, tak. Kurde, no ale... No nie jestem pewien.
Dobra. To teraz soda oczyszczona. Tu.
Czekaj, no.
No tu jest soda. Tak. Jak tam, jak babeczka w internecie mówiła, szczyptę, taką większą.
Już. To jest szczypta.
To jest szczypta.
I mieszasz.
Mieszu, mieszu, ciekawe co z tego wyjdzie. Zapowiada się obiecująco, drodzy państwo.
No nic się nie dzieje.
Będzie się zaraz działo. Nie no, jest dobrze. Tylko ciup, ciup, tak, tak, ciup, ciup. Ciup.
A nie wybuchnie?
To się okaże. O mój Boże. O mój Boże, co za emocje.
To na jedno ciasteczko wyjdzie.
No. Ona miała tego więcej.
No jak to się stało, że ona miała więcej?
Kurde. Ach. Kurde, za gęste. Już stygnie, już stygnie, już stygnie, już stygnie, już stygnie, już stygnie. O Jezus. <laughs> A! Ojej,
Ale ciasteczko!
Ciasteczko. Jest dobrze. Jest dobrze. Jest dobrze. Ciasteczko.
Kurwa.
Ciasteczko.
Dobra, no jest okej, dobra. Jest jedno ciasteczko.
Jest jedno.
Dobra, ale bez to...
Czekaj, cicho, cicho, cicho. Teraz robimy tak.
Dobra.
Tak jak na internecie mówili.
Szybko teraz tutaj.
Szybko. Ciśniemy. Ciśniemy. Jest dobrze.
Ale jaja, kurde.
O kurde. Ciasteczko.
A piękne jest naprawdę.
Piękne, cudowne.
Jak to ciasteczko się nazywa?
Nie wiem. Nie wiem. Po prostu. Cukrowe ciasteczko. Nie oglądałem serialu, to nie wiem. Perfekt. Perfekt. Co, teraz trzeba zjeść, teraz trzeba. Jest dobrze. Aha.
No co ja mogę powiedzieć? Bardzo, bardzo słodkie. Za słodkie. W sumie to cukier, no to czego mogłem się innego spodziewać? No ale... No jest gwiazdka. No to jest ciasteczko.
Na Andrzejki będzie. Jak wosk.
Nie no, chyba robimy jeszcze drugie. Do 3 razy sztuka. Nie no, do 2 razy sztuka dzisiaj, bo... Kurde, jak już będę robił trzecie, to raczej nie wytrzymam. No to co? Myjemy garnek jeszcze raz. Dobra, ja już <laughs> umyłem garnek. Mycie garnka po takiej masie nie należało do najłatwiejszych, uwierzcie mi, bardzo ciężko było zszorować to z garnka. Wiem, jaki popełniłem błąd, mianowicie za mało sody dałem. Cukru pewnie też za mało, więc teraz polecimy na całość. Damy dużo cukru, dużo sody i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja stawiam już <laughs> statyw na swoim pięknym, prowizorycznym, idealnym statywie. I... No. Kurde. Ciężko się operuje tym gimbalem. No i teraz sobie zobaczymy, co wyjdzie z drugiej próby. Zapraszam. A więc tak. Garnek sobie tutaj bierzemy. Może wyłączę kuchenkę, tak będzie lepiej. To tak. Obliczyłem sobie wszystko matematycznie tak, że wyszło mi 10 łyżeczek cukru. I sobie damy te 10 łyżeczek cukru. I zobaczymy, co wyjdzie. A więc tak. Raz. Dwa.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Dobra. Lecimy z tym. Szpachla jest. I odpalamy, kurde. A może zmienić, dobra. Jest dobrze? I sobie czekamy, aż teraz to się wszystko skarmelizuje i będzie dobrze. I zobaczymy, czy będzie dobrze. No. To co? Czekamy.
Okej, to dajemy trochę sody. Tak, trochę więcej sody. Uuu, kurde.
Mieszaj, mieszaj, mieszaj.
Dobra. Lecimy z tym, kurde. Oh my god, oh my god.
O, teraz się dopiero robi.
O kurde, będzie fajnie. Będzie fajnie. O kurde, ale puchnie. Nie no, jest dobre, dobre jest.
Puchnie. Dobre, dobre.
Dobre. <laughs> Dobre, dobra. Dobra. Dobra, lecimy, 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 lecimy z tym, lecimy z tym, lecimy z tym.
Ściągasz.
Dobra, jedno. Drugie. Ciach, ciach, o, pach, pach. Z tego się zrobi dwa.
No nie!
Dobra.
<laughs>
Tutaj. Dobra.
Dobra.
Zbiorę to, o. Ciach, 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 ciach.
O, tak. Cia, cia, cia.
Ciach, ciach, ciach.
Dobra. Szybko wiadro do...
Wiadro, wiadro.
Wiadro!
Tak.
Aj, o, ja.
O, dwa ciasteczka.
<laughs> W ogóle. Trzeba odczekać troszeczkę.
Jakie piękne denko.
Ta, no, mamusia ci załatwi czasy.
O.
<laughs>
O kurde.
No pięknie.
Dobra. Dobra. Nie no, trzeba poczekać. Z 15 sekund. No. No to co?
No to już.
No to no. Uuu.
To wszędzie te ciastka i z boku, i z góry porób.
Nie, bo to tak kurde wiesz, tak na środku tego ciasteczka było tak oryginalnie, więc kurde, trzeba utrzymywać tradycję. <laughs> Dobra. No to co? Gotowe ciasteczka. Dobra, to ja już jestem po myciu garnka i już wszystko tutaj sobie w miarę posprzątałem. Tak prezentują się nasze gotowe ciasteczka, co prawda jedno trochę pękło. I spróbujmy sobie je, jak to smakuje.
No co ja mogę powiedzieć, no. Na pewno to nie jest w moim guście. O kurde. Uuu. O, dobra, dobra. Mam nadzieję, że <laughs> odcinek wam się spodobał. Ja tutaj się zacukrzyłem normalnie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.